Siemanko wariaty, witam Was z bazy Rocky Ebro Fishing. E, mamy chwilę po godzinie ósmej, chciałem Wam pokazać, jak wygląda rzeczka. No niewiele widać, mglisty poranek, ale klimacik jest petarda. Zobaczcie, góry fajnie we mgle. No i aktualizacja tego, co się dzieje na bazie. Słuchajcie, dojechałem <clears throat> w sobotę wieczorem, późnym wieczorem. Wyrzuciłem dwie wędki na stację. Miałem jedną fajną grubą rybę, znaczy chyba grubą rybę. Ryba weszła w zaczep, nie udało mi się jej wyciągnąć. Wojtek z domku numer trzy miał chyba do dnia dzisiejszego, każdej nocy w zasadzie ma ryby. Największa dwieście jeden ze stacji. Dzisiaj chłopaki w jedynce złowili taką sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt rybę. Także ogólnie się dzieje. Jeśli chodzi o werciocha, w niedzielę zaliczyliśmy sesję, mieliśmy taką rybę pod sto sześćdziesiąt. Mieliśmy fajną dwójkę. I dzisiaj w nocy, znaczy z dzisiaj na, z wczoraj na dzisiaj, o może w ten sposób, mieliśmy też również fajnego kabana, oczywiście tutaj na zakręcie pod bazą. I tak po dwudziestu sekundach ryba niestety nam spada. Myślę, że tak, tak szacuję, że na pewno powyżej dwustu dwudziestu do dwustu trzydziestu, fajna gruba ryba. Także coś tam w miarę się dzieje z tego werciocha. O, chłopaki właśnie wypływają. O, tam ich widać. Tam o. Także baza pełna, słuchajcie, bardzo przyjemnie jak na listopad. Ryby uważam, że się fajnie ruszyły. No i co? I dzisiaj taki plan, że wypłyniemy sobie na pewno popróbować złowić jakiegoś żywczyka. No i atakujemy z tego werta. Uważam, że naprawdę jest szansa teraz strzelić potężną, grubą rybę. Także lecę pić kawkę i Was oczywiście serdecznie pozdrawiam. I życzę miłego i udanego wtorku. Pozdro!